Dzień dobry, dzisiaj centrownica znowu z Chin, bo jeśli oglądacie moje materiały, to wiecie, że już była jedna, ale jak zobaczyłem, że na rynku pojawiła się nowa konstrukcja, to stwierdziłem, że muszę ją dla was sprawdzić. Sponsorem tego materiału w zasadzie jest Piotrek z serwisu w Wielogłowach. Doskonale go znacie i on chciał, żebym kupił, że no spróbujemy, nie? On sobie ją zostawi, może coś z tego będzie i zgodził się, żebym ją najpierw sam przetestował, zobaczył, co w ogóle ta konstrukcja jest warta. A przy okazji dowiecie się o niej wy. Jedno, co muszę przyznać, to West Bikeing. No już wiecie, opakowanie jakoś po ludzku wygląda. Pierwsze wrażenie jest ok, zobaczmy, co zostaniemy w środku. Oczywiście również oprócz Piotrka wielkie podziękowania dla moich patronów, do których grona możecie oczywiście dołączyć, bo to dzięki nim te materiały w ogóle się jeszcze kręcą. Okej, wygląda na to, że tyle. I naprawdę to oni są motorem napędowym tego kanału, za co ślicznie im dziękuję. U. Ja już tu coś widzę. To, co widzicie, tylko to jest coś, jakiś rodzaj pleśni albo czegoś. Nie wiem, jakiegoś grzyba? To jest rodzaj czegoś biologicznego, co powstaje pod wpływem wilgoci. Jestem prawie pewny. A wilgoci tu nie brakowało, bo jak się przypatrzycie tutaj, tutaj to będzie jeszcze lepiej widoczne. Normalnie ten stalowy wałek już rdza bierze. Coś ta centrownica miała wspólnego z wilgocią. Karton nie wygląda na zamoczony. Nie wiem, może w jakimś wilgotnym magazynie przechowywany, a może różnica temperatur i skraplanie się pary wodnej na tym. Nie mam pojęcia, ale przejedziemy to takimi szmatkami czyszczącymi. Mam nadzieję, że to nie będzie ognisko nowego wirusa. Oczywiście sobie żartuję, ale sam fakt w takim stanie sprzętu jest taki mało przyjemny. Okej. Zestaw stosunkowo prosty, bardzo ciekawy podpis, bo West Bikeing jest w ogóle w tamtą stronę, a przecież centrownica będzie tu, czyli zawsze do góry nogami do was. No nie wiem, jakoś tak sobie to wymyślili. W zestawie widzę blachy metalowe, jedna po jednej, druga po drugiej do dokręcenia. Mam płaską powierzchnię. To dlaczego nie przykręcić od razu tego przez te otwory? Ja sobie tak zrobię na potrzeby dzisiejszego testu. No ja wiem, że te wkręty może nie są idealne do tego, ale trzymać centrownicę będą. W zasadzie cały stół mogę za nią przestawić.
To jest jakiś prymitywny śrubokręt, krzyżaczek, klucze. Klucz dokładnie tej samej jakości co tu, czyli do kosza, nie? To się do niczego nie nadaje. To jest do chwycenia tu. Okej. Okej, okej. To musimy sobie zamontować jakieś koło. Tutaj pozostałości po ostatnim filmie, jeśli nie widzieliście przezroczystych zacisków hamulcowych i tego, jak przepływa w nich płyn podczas przelewania w zależności od wewnętrznej konstrukcji, zachęcam, zerknijcie na kanał, to wszystko już tam jest. Dobra, mamy i kręcimy. Ojej. Ojej. Wiecie, dlaczego mówię ojej? Bo ja czuję, jak tu jest miękko. Ta gałka się kręci w zasadzie nie... Nie czuję końca. Ja bym powiedział, że nie chcę kręcić mocniej. Bo tu już tak coś jakby... Uu, tutaj góra jest plastikowa. To już czuć, że te czarne łapki są plastikowe. Koło się... Hmm. Dobra, już wam mówię, o co chodzi. Na pewno widzicie ten flex. Co tu się stało z podstawą? Ona jest dokręcona na bokach. Aluminiowa płytka. Ja, ja nie rozumiem, dlaczego oni to robią z aluminium. I w ogóle oni to... O właśnie, tutaj. Jakieś w gwiazdkach aluminium alloy. Jak to jest minus. Ja bym się tym nie chwalił. Przy centrownicy aluminium to to jest minus produktu, a nie jego plus. Bo aluminium jest mniej sztywne. Może i lżejsze, ale... No, to, no ja se mogę koło tak wypiąć, nie? Jak je przypadkiem łokciem zahaczę, to ono mi wypadnie. Mm. Ale kontynuujmy. Gałka chodzi ciężko, dlatego że w tym miejscu tutaj to jest natarcie. Ta tuleja, która musi być na sztywno z osią skręcona, tutaj jest śruba, patrzcie. Tutaj jest imbusik. Tutaj nie ma takiego fajnego łożyska oporowego, jak mamy tutaj, nie? Łożysko, normalne kulki, łożysko i przez to nawet pod dużym obciążeniem taka wajcha chodzi płynnie. Tutaj obciążenie i to ciężko się kręci, w ogóle tu jest blisko do podłoża, źle jest to chwycić. To może nie jest najlepszy argument, no bo na tych blachach by się to trochę podniosło zawsze, nie? No okej, dobra, byłoby z centymetr wyżej. To to zostawmy, można na blachach niby fabrycznie to podnieść. Ale jeśli byłoby na tych blachach, a nie przykręcone do płaskiej powierzchni, to chyba byłoby jeszcze mniej sztywne, jeśli chodzi o podstawę. Nie miałoby takiego długiego styku, nie? No ale tak czy tak to jest dość miękkie. Odkręcacie to, ustawiacie jak chcecie, zakręcacie. No tak mocno, no.
No, średnio. No, średnio bym powiedział. I tak się to rusza, trzeba bardzo delikatnie. No ale tu nie przestawia zegara, więc o ile tego nie pukniecie przypadkiem, nie zawadzicie ręką, no to, to będzie trzymało jakoś wymiar. Ojej, ale żem zakręcił. Dobra. Ram... Aha, no i tu jest ten problem. Te ramiona w ogóle nie wyznaczają środka osi, bo możecie ustawić sobie je tak, możecie ustawić tak. W zasadzie nie wiecie, gdzie jest środek. W tej centrownicy przynajmniej pozornie, nie wiem z jaką precyzją, ale pozornie dało się coś takiego ustawić. Dlatego, że jedną dźwignią zbliżało się równocześnie obydwa te ramiona. Tutaj jak sobie je ustawicie, tak ustawicie, więc to wymagałoby znowu jakiegoś przyrządu do centrowania niby, ale potem jak je zbliżać? Kurde. Druga gruba lipa, poza miękkością tego materiału druga lipa. No żebyście zrozumieli, jaki ja tu miałem z nią problem. Sztywności, brak. I widać, ta tego nie poprawiła, a jeszcze zepsuła coś, co tamta miała całkiem fajnego. Ja wiem, że to nie ten sam producent, ale ja cały czas mówię o kategorii jakichś najtańszych chińskich centrownic, nie? Na plus zdecydowanie ten mechanizm. No niewątpliwie jest to mechanizm szybszego. A tobie co się stało? Odpuszczajże. Co, za mocno zapiąłem i co teraz? Muszę to skontrować jakoś. Moment. Mhm. Dobra, mamy rozpięte, jest ok. Także ten mechanizm jest na plus. Tak ma luzy trochę, ale tak tu na szpilce się trzyma w miarę sztywno. Tylko ta centralna blacha, w ogóle zobaczcie, co ta centralna blacha wyczynia. osiem milimetrów. osiem, ale aha, no w sumie ta jest węższa, tam jest dużo szersza, więc tam jest sztywniej. Okej, to dlatego wielkość tej płyty, nie grubość, a wielkość tej płyty zmienia tu sztywność, bo tamta była jednak troszkę sztywniejsza tutaj, ale ten, ten mechanizm przyspiesza. Po co ja zwracam uwagę na ten mechanizm? To jest klasyka w jakichś najpopularniejszych parktulach, na których ja głównie w życiu pracowałem, centrowałem i zaplatałem. No bez czegoś takiego to, to nie ma sensu. Szybko zakładasz koło, naciągasz sobie szprychy, szybko ściągasz, rozprężasz, zakładasz. W zasadzie wiecie, dwa ruchy. Jeśli ta centrownica jest sztywna, to jest dwa obroty gałką. Nie tak jak tu kręcisz i kręcisz i kręcisz, bo, bo ten opór jest taki miękki. No to jak centrownica jest cała stalowa, no to idzie szybko. Te miękkie podkładki to mnie to nie wróżę temu dobrze, jak obijecie to ze dwa razy. Mimo że tutaj na tych pinach rozporowych się kolebie, to na gwincie się to trzyma. Obejrzane, centrujmy. Dostrzegam problem W postaci tego, że nie zrobili tu czegokolwiek do prostowania tarczy hamulcowej. Tutaj nie mówię, bo tam jest w ogóle zegar do tego, to już pominę. Mogli chociaż gwint zrobić, żeby dało się ten zegar tam przepiąć albo cokolwiek. No możecie sobie dorobić sami, nie? No ale oceniam tu produkt taki, jaki przychodzi, więc wszystko rusza się tu na ślizgi. I widzę, oni bardzo głęboko wierzą w centryczność tego ramienia względem całego koła, bo tu nie ma żadnej możliwości regulacji. Co najwyżej jakimiś shimami tutaj. Nie da się tego za bardzo na śrubie przesunąć. Nic tu nie wymyślimy. Centryczność jedynie ramion względem całej centrownicy trzeba byłoby na tych podkładkach, na tej osi przesuwać. Rozumiecie? Odkręcamy to, te nam się lekko przesuwają i w sumie to tak trzeba byłoby to robić. Ok. Aha, bo to się rusza. Jeszcze muszę dokręcić. Jeszcze dokręcić. Wiecie, to jest już dokręcone, a to koło cały czas chodzi. Ja je lekko dotknę tu i ono się przestawia, nie? I ja kręcę. Cały czas... To jest tak miękkie. To jest tak miękkie, że nie da się tego tak ustawić. To jest w ogóle... Dokręćmy tu na maksa. Dokręćmy. Czy się samo coś przestawia? Miękkość tego, coś tu pracuje. No, a tego nie dokręcę bardziej, bo już nie, tej śruby nie dokręcę bardziej. Dobra. Cierpliwości. Jesteśmy prawie na dziewięćdziesięciu jednostkach. Na dziesięciu. O dwa milimetry takim dotknięciem, bo to jest tak niesztywne. Załóżmy, dotknęliście palcem, nie? <laughs> Co tu się wydarzyło? O trzy milimetry się przestawiliśmy. Aha, bo tu się ruszyło. Bo jak tu dotknę palcem, to chodzi cała centrownica tu. To w ogóle w tych plastikach ona się w ogóle nie trzyma. Ona się kolebie jak chce. Ja naprawdę nie przykładam do tego żadnej siły, a tu jest skręcone tak, że to mi zaraz pęknie. Chyba nie muszę dziesiąty raz już w tym filmie mówić, że ona nie jest sztywna. Spróbujmy zacentrować. Jak to ma działać w ogóle? To jest tak nieporęczne. Jak ja mam to tym robić? Tak mam to robić? Spróbujmy to wycentrować. Denerwuje mnie naklejka po tej stronie, muszę sobie to obrócić. Dobra, mamy parę pociągnięć za sobą. Zredukowaliśmy się do dwóch, trzech milimetrów.
Ja pierdolę, tu taka niesztywność. Ja mam wrażenie, że to jak ta sprężynka odbija. Patrzcie, ile tu jest ruchu na tej sprężynce, nie? To jest tak miękka centrownica, że patrzcie, co tu się dzieje. Odpuszczam sprężynkę, słyszę kontakt, puszczam, to mi jeszcze o ponad dwa milimetry spada. No po prostu siła, z jaką ta sprężynka odbija, przestawia całe koło, bo centrownica jest taka miękka. Dobra, z grubsza, jak na takie koło trekkingowe mieścimy się w dwóch milimetrach. Proszę was, dla mnie to jest wystarczająco. Centrowanie bicia dół tylko w ten sposób. Ale to jest jeszcze bez sensu, bo jak sobie przyłożycie tak, żeby obija, to ciężar tego ramienia sprawia. Ciężar tego ramienia sprawia, i to nie chodzi o dokręcenie, tylko jest jego elastyczność taka, że jak ja go docisnę do obręczy, on się fizycznie z nią styka, blokuje ją i puszczę, to on mi nawet nie ociera. I ja nie wiem, co, musiałbym to kluczami za każdym razem skręcać? Uff, jejuniuś. Coś tu jest strasznie krzywo. Coś tu jest grubo przekoszone. Idę po jakiś przyrząd do sprawdzenia tego w ogóle. Od razu sprawdzimy sobie chiński przyrząd. No to jest pewien rozjazd, który widać gołym okiem. O, proszę bardzo. Wyprostowałem. Okej, no to regulacja na rękę, nie? Jakoś szczególnie się do tego nie przyłożyłem, jak widać. Może podsumowanie trochę was zaskoczy. Wycentrować koło do dwóch dziesiątych się dało. Większej precyzji jakbym miał cierpliwość i nie wiedział, jak się pracuje na dobrej centrownicy, pewnie posiedziałbym chwilę i bym wycentrował. Praca z tym przyrządem to trochę jak rozbrajanie bomby. Człowiek boi się pierdnąć, żeby się to koło nie przestawiło. Jest to po prostu dramat. Ale jak widać, wycentrować wycentrowałem, czyli działa. Sztywność żadna. Plastikowe końcówki wżery po osi dziewiątce już mają, co oznacza, że no, na serwis się w ogóle nie nadają. Założycie tutaj pięćdziesiąt sześćdziesiąt kół i te plastiki będą do wyrzutu. Domyślam się, żeby je ściągnął, wydrukował nowe. No, dokładnie. Normalnie wydrukowałby nówki sztuki.
Albo dorobił takie z metalu. Ale to nie jest centrownica, którą rozdają za sto złotych. Tylko trzeba tutaj już kilka stówek położyć. No zależy, jak promocję chwycicie. Ja ją kupiłem za trzysta pięćdziesiąt złotych. Lekko ponad. Do tego przesyłka dziewięćdziesiąt osiem. No czterysta pięćdziesiąt złotych trzeba liczyć. Więc średnio. Ten mechanizm w rzeczy samej ułatwia szybsze zakładanie, ściąganie. Ale jakby zrobili ten mechanizm i to było normalnie z metalu, nawet rdzewiejącego, ale rzetelnej, stalowej konstrukcji, żeby nie było takie miękkie, to jestem jak najbardziej za, miałoby to sens. Ale z aluminium te centrownice nie mają sensu. To jest takie miękkie. Ma jakąś taką sprężystość w sobie, że ja to pchnę o centymetr, to wraca o pół centymetra w dół. Nie da się tego dobrze dopchnąć. Może ja już nie będę nic więcej mówił. Zegar jest w porządku. Ta łapka jest ruchoma, choćbym nie wiem jak mocno ją dokręcił, ona i tak na tej główce mi się rusza. Zresztą na obydwu główkach się rusza. Jak uda wam się to wyhaczyć za trzy stówki, do domowej roboty tak. Na serwis w żadnych pieniądzach się to nie opłaca. Lepiej dołożyć i kupić sprzęt, który będzie powtarzalny, z mechanizmem tego typu, czyli otwieraniem, zamykaniem. A jak w ogóle naprawdę wam się nie śpieszy, to do domu kupcie sobie Bitula. On jest toporny, źle się go zakłada, ale jest totalnie sztywny i naprawdę będzie wam się przyjemniej na nim pracowało niż na takim sprzęcie. Ode mnie dwa na dziesięć, bo kupiłem. A co wy o tym myślicie? Piszcie w komentarzach. Tyle z mojej strony, a tego przyrządu, no bo go pokazałem, to chyba nie muszę komentować. Śmieszny trochę taki, no widać, że wycięty laserowo. Nie mam żadnego liniału, żeby sprawdzić kąty w tym. Strasznie to miękkie, wiecie, strach, żeby jak spadnie na ziemię, czy będzie dalej trzymało wymiar, nie? No to jest tak trochę. Mało płacimy, no to niektórzy wprawdzie dużo oczekują, ale ja mało oczekiwałem. Jak za te pieniądze, co był ten przyrząd, powiedzmy, że okej. A, i najważniejsza rzecz, takiego zamykania do sztywnej osi nie ma w zestawie. To jest do tej centrownicy. Tu nie było w zestawie, więc trzeba byłoby jeszcze za to osobno dopłacić. Cześć!